Cześć wszystkim, z góry przepraszam za mój zatkany nos, który być może trochę obniży jakość mojego głosu, ale mam nadzieję, że jakoś damy radę. Dzisiejsza praktyka skupia się na rozluźnieniu nóg, bioder, ale ruszymy w niej w sumie całe ciało. A zaczniemy od stania na macie w malasanie. Z wdechem uniesiemy nasze dłonie do góry, z wydechem opadniemy całym tułowiem do skłonu. Od razu odłożymy nasze nogi do pozycji deski, weźmiemy jeden pełny wdech, z wydechem odłożymy po kolei kolana, biodra, klatkę piersiową na matę, odwiniemy palce naszych stóp i z kolejnym wdechem uniesiemy się do pozycji kobry. Łokcie blisko ciała, dłonie mniej więcej na szerokość bioder. Potem powolutku przejdziemy sobie z wydechem do pozycji psa z głową w dół. W psie rozchodzimy go trochę, pouginamy na przemian lewą, prawą nogę, ale jeśli czujecie, możecie zostać też w miejscu na jednej bądź dwóch ugiętych nogach, bądź też prostych. Z kolejnym wdechem unosimy prawą nogę w górę, z wydechem przerzucamy ją na początek maty i odkładamy lewe kolano na ziemię. Z kolejnym wdechem prostujemy plecy, wychodzimy delikatnie do góry, patrzymy przed siebie, dociskamy biodra do podłogi i złapiemy za naszą lewą stopę, próbując przyciągnąć ją do pośladka. Intensywnie tutaj rozciągamy sobie przód uda. Cały czas pamiętamy o oddechu, który w momencie odczuwania bólu może się spłycić, więc wracamy do tego naszą uwagą i skupiamy się na głębokim wdechu, spokojnym wydechu. Zostajemy jeszcze chwilę, bierzemy ostatni wdech i z wydechem powoli będziemy puszczać naszą nogę do tyłu. Przechodzimy sobie naszą prawą nogą do zewnętrznej krawędzi maty i zaczynamy kręcić takie koła na biodrze. Tak jak czujemy, mogą być większe, mniejsze w jedną stronę i zmieniamy kierunek w drugą. Dociskamy biodra do podłogi. Zostajemy w pozycji jaszczurki. Jeżeli mamy miejsce, to możemy zejść na przedramiona, jeżeli nie, to zostajemy w górze na dłoniach. Cały czas myślimy o prostych plecach i skupiamy się z powrotem na oddechu.
Zostajemy jeszcze na moment. Jeszcze jeden pełny oddech, głęboki wdech. I powoli z wydechem wracamy naszą prawą nogą między obydwie ręce. I z kolejnym wdechem podwijamy palce tylnej stopy, unosimy się do góry. Ręce również idą w górę. Kolejny wdech i kolejny wydech. Kładziemy sobie naszą prawą rękę za lewym udem. Wydłużamy lewy bok, skręcamy się do prawej strony. Jeden wdech, z wydechem wracamy dłońmi na matę, przechodząc do deski i flow do chaturangi, pies z głową do góry. Na wdechu z wydechem pies z głową do dołu. Dajemy sobie chwilę odpoczynku w psie z głową w dół. Ponownie możemy ugiąć naprzemiennie jedną i drugą nogę. I z kolejnym wdechem unosimy lewą nogę do góry. Z wydechem przerzucamy ją na początek maty. Między obydwie dłonie. Odkładamy prawe kolano do dołu, odwijamy palce prawej stopy i prostujemy plecy, dociskając biodra do podłogi. Łapiemy sobie naszą stopę z tyłu, dociągamy ją do pośladka. Możemy wejść wyżej do góry, możemy zejść niżej na biodrach. Intensywna pozycja. Wracamy do oddechu. Ja na moment wróciłam wzrokiem do Luny, nie mogłam się powstrzymać. Weźmiemy razem ostatni wdech w pozycji i z wydechem powoli puszczamy prawą stopę do dołu, przechodzimy dłońmi do maty, lewa noga wędruje do zewnętrznej krawędzi i zaczynamy kręcić koła na biodrze w jednym kierunku i w drugim. Stajemy w miejscu, dociskając biodra do podłogi. Tutaj ponownie możemy zostać w górze, możemy zejść do dołu na nasze przedramiona.
Pamiętamy o prostych plecach, otwartej klatce piersiowej. Jeżeli schodzicie do dołu i zaokrąglacie się w kręgosłupie piersiowym, czujecie, że klatka piersiowa Wam się zamyka, to wejdźcie wyżej. Ostatni wdech razem. Głęboki, spokojny wydech. I z kolejnym wdechem wyjdziemy z pozycji, przekręcimy nogę sobie między dłonie, podwiniemy palce tylnej stopy i uniesiemy się do góry. Z wdechem dłonie idą w górę, z wydechem lewa ręka idzie za prawe udo, skręcamy się w drugą stronę, rozciągamy prawy bok. Zostajemy jeszcze jeden wdech i z wydechem powoli wracamy do góry, do dołu dłonie na matę i przez deskę schodzimy do kija. Na wdechu pies z głową w górę, z wydechem pies z głową w dół. Ponownie dajemy sobie moment, zostajemy w psie, bierzemy wdech, spokojny, długi wydech. Jeszcze raz wdech i z wydechem rozstawimy sobie szerzej nasze stopy na macie, tak żeby z kolejnym wdechem przejść dłońmi na koniec maty i z wydechem kucnąć do malasany. Rozpychamy sobie kolana łokciami, plecy proste, klatka otwarta. Zostajemy w pozycji. Rozciągamy biodra. Położymy sobie prawą dłoń z boku naszego ciała i z wdechem wyciągniemy lewą rękę do nieba bądź sufitu, zależy gdzie praktykujecie. Bierzemy wdech, z wydechem lewa dłoń opada na ziemię. Kolejny wdech, prawa ręka idzie do góry. Otwieramy się do prawego boku. Bierzemy wdech, z wydechem powoli prawa dłoń idzie do dołu. Wracamy na moment do malasany. Proste plecy, otwarta klatka, wdech, z wydechem. Puszczamy pośladki na matę. Przechodzimy sobie do siadu. Wyciągniemy nasze nogi przed nami. Stopy zaciągnięte do góry, palce stóp zaciągnięte do góry.
Z wdechem wyprostujemy plecy, uniesiemy dłonie do góry, wydłużymy kręgosłup. Z wydechem opadniemy na nasze nogi. Najpierw chcemy skłonić się z bioder, docisnąć brzuch, klatkę piersiową do ud i dopiero wtedy puścić luźno głowę, rozluźnić mięśnie szyi i zostajemy w skłonie do nóg. Możemy mieć lekko ugięte nogi w kolanach. Możemy też, tak jak w psie z głową w dół, pouginać naprzemiennie lewą i prawą nogę. Z kolejnym wdechem uniesiemy troszkę głowę do góry, trochę wyprostujemy się w plecach i z kolejnym wydechem powoli rolujemy ciało do góry, głowa na samym końcu. Następnie nasza lewa stopa zawędruje za zewnętrzną stronę prawego uda. Możemy zostać tutaj, możemy też ugiąć prawą nogę w kolanie i przyłożyć naszą lewą stopę do lewego pośladka. Pamiętamy tutaj, że obydwa pośladki muszą być wbite w ziemię, nic tutaj się nie powinno oderwać. Jeśli się odrywa, to prawa noga wraca do bycia prostą przed nami. I z wdechem wydłużamy kręgosłup, z wydechem skręcamy się w lewą stronę. Nasza lewa dłoń jest naszym podporem, prawą ręką zaś przyciągamy lewe kolano bliżej klatki piersiowej. Wracamy do oddechu. Uważamy, żeby się nie spłycił, do czego ma tendencję w skrętach. Zostajemy, oddychamy. Spokojny wdech i powoli luźny wydech. Delikatnie wracamy do centrum, odwijamy naszego nogowego precla i przechodzimy na drugą stronę, prawa stopa na zewnętrzną krawędź lewego uda. Lewa stopa idzie do prawego pośladka bądź zostaje na macie. Z wdechem wydłużamy kręgosłup, z wydechem skręcamy się w prawą stronę. Uważamy, żeby nie robić przeprostów w tej ręce, która jest naszym podporem. Używamy tutaj mięśni do tego, żeby utrzymać na niej swoją równowagę.
I weźmiemy wspólnie ostatni głęboki wdech i powoli z wydechem odkręcimy się do centrum, rozplączemy nogi, wyciągniemy je przed siebie, po czym przeciągniemy lewą stopę do prawego uda, pochylimy się do boku, złapiemy sobie za naszą prawą stopę, jeżeli możemy, to wsadzimy naszą prawą dłoń pod prawą łydkę, z wdechem wyciągniemy lewą rękę do góry i do boku, przyciągając ją w myślach do naszej stopy. Rozciągamy bok, możemy głowę puścić do dołu, spojrzeć w podłogę, możemy patrzeć do góry. Jeżeli jest nam niewygodnie, to rozluźniamy szyję i patrzymy w dół. Zostajemy jeszcze chwilę. Czujemy, jak całe nasze ciało, idąc od biodra w górę, przez pachę, do czubków dłoni, do czubków palców dłoni, rozciąga się, naciąga. Ostatni wdech i z wydechem odkręcamy się do prawej stopy i powoli rolujemy kręgosłup do siadu. Zmieniamy stronę. Ponownie prawa stopa, tym razem do lewego uda. Lewa dłoń wchodzi pod udo, pod łydkę albo też obok niej. Z wdechem unosimy prawą dłoń do góry, do sufitu. Wyciągamy ją w kierunku lewej stopy. Wydłużamy bok. Cały czas też pracujemy oddechem. Z wdechem możemy poczuć, jak wydłużamy właśnie nasz bok. Z wydechem rozluźniamy, tak jakbyśmy chcieli opuścić się na naszą lewą nogę. Weźmiemy ostatni wdech, z wydechem odkręcimy się w kierunku lewej stopy i powoli rolujemy kręgosłup do góry. Zrobimy sobie teraz miejsce z tyłu na macie, tak by powoli z kolejnym wydechem odłożyć ciało do leżenia na plecach. Jak już leżymy, to z kolejnym wdechem przyciągamy ugięte nogi w kolanach do klatki piersiowej, przytulamy je mocno.
Możemy delikatnie pobujać się do lewej, do prawej strony i zaczniemy kręcić delikatne kółeczka na kręgosłupie lędźwiowym, bądź właśnie tak jak ja, do lewej, do prawej strony. Położymy sobie teraz lewą kostkę na prawym udzie i łapiąc się od tyłu za udo, przyciągniemy nogi w kierunku klatki piersiowej do pozycji gołębia. Jeżeli czujecie, że macie miejsce w ciele, to możecie spróbować lewą dłonią odsunąć lewe kolano jeszcze bardziej do tyłu, cały czas przyciągając swoją prawą ręką udo do siebie. Ostatni wdech. Z wydechem rozplątujemy nogi, zmieniamy stronę, prawa kostka na lewe kolano, przyciągamy udo do siebie i zostajemy. Ostatni wdech w pozycji i z wydechem opuszczamy dłonie, <laughs> stopy, raczej stopy na matę, dłonie w sumie też. Odkładamy je wzdłuż ciała, układamy się wygodnie na te ostatnie kilka głębokich oddechów. Rozluźniamy całe ciało, puszczamy każdy nasz mięsień, oddając ciężar ciała macie. Z powrotem skupiamy się na oddechu, na tym, jak nasz brzuch unosi się do góry z wdechem i opada powoli z wydechem. I powolutku zaczniemy sobie rolować kostki, nadgarstki i przekręcimy się od razu do jednego boku. Powoli z pomocą dłoni wstajemy do siadu i na kolejnym wdechu unosimy dłonie do góry, łączymy je w górze ze sobą, z wydechem odkładamy dłonie do serca. Ja Wam bardzo dziękuję za wspólnie spędzony czas i mam nadzieję do zobaczenia.